Ostatni dzień rowerowej przygody, trasy wzdłuż wybrzeża Bałtyku. No i jadę dzisiaj z Łeby na Hel, jakieś sto pięć kilometrów. Zanim wyjadę, to będzie siódma. No i liczę, że uda mi się sprawnie pokonać ten odcinek. Podobnie jak w dniu wczorajszym udało mi się wyhaczyć jakiś nocleg, tylko muszę jeszcze tam pani potwierdzić za sto pięćdziesiąt złotych za noc. No ale zawsze to mniej niż dwieście trzydzieści, ile było na bookingu, także warto było wczoraj troszkę poszperać na portalach noclegowych i mam nadzieję, że gdzieś tak w godzinach koło siedemnastej uda mi się tam dotrzeć. Pozdrawiam. Iść, ciągle iść w stronę słońca. A nie, jechać. Jechać, ciągle jechać w stronę słońca. Poniedziałek, dziewiątego września. Jestem w Łebie. Jak widać, jest jeszcze dosyć pusto. I rozpoczynam ostatni etap, odcinek Łeba Hel. Do Władysławowa mam jakieś siedemdziesiąt. No a wcześniej oczywiście Dębki i inne mniejsze miejsca. Dzisiaj na szczęście ma być nieco chłodniej, bo w granicach dwudziestu trzech stopni. Zawsze to lepiej niż dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć czy trzydzieści, jak to było wczoraj, przedwczoraj i w piątek. Więc mam nadzieję, że ta droga nie będzie taka męcząca. A ja już nie jestem w Łebie, tylko w Nowęcinie. Przede mną taki oto piękny szuterek. Jest w miarę ubita ta droga. No i powoli do celu. Jeszcze dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów, bo przejechałem dopiero sześć. Jest w końcu jakiś pierwszy rowerzysta.
Ale to jakiś lokal chyba, bo bez toreb żadnych. Miejscowość Sarbsk. To mi się kojarzy z jakimś jeziorkiem. Być może jest jezioro o podobnej nazwie. Ale to tylko coś mi świta. Ten napis też pamiętam. Sarbsk, ułożony z kamieni. Ulinia. No dobra. Niech tak będzie. Sasino. Sasino. Jacek Sasin maszał tu palce. Ciekawe, czy wybory tu się odbyły. Nie sądzę. Krówki. Mam nadzieję, że przejdę sobie spokojnie. A ta miejscowość, gdzie minąłem te krówki, to Słajszewo. Biebrowo. Kolejna jakaś wioseczka, ale z dużo lepszą drogą. Więc tutaj sołtys zrobił robotę. Ale na pewno nie swoimi ręcami. No nudno nie jest na tej trasie Velo Baltica. Teraz szlak prowadzi przez jakieś pastwiska. Oczywiście mógłbym jeździć drogami, ale to, to by tak samo nie smakowało jak to. Jadąc po tym lesie czuję się, jakbym jechał po jakimś single tracku, bo tam wcześniej były takie błota, trzeba było je omijać. Mnóstwo zawijasów, zakrętasów. No łatwo nie jest. Trudny teren, nawet dla takiego wybitnego kolarza jak ja. Gdzie ja to wyjechałem? Kajo jest. To jest Kopalino. Kopalino, proszę Państwa.
Nawet się tu pojawiła ścieżka rowerowa. Przystanek w Kopalinie. Przejechałem dwadzieścia trzy kilometry. Jest dzisiaj bardziej sprzyjająca pogoda do tego. Natomiast ta trasa, przynajmniej ten pierwszy fragment, był ciężki, bo trochę lasu, trochę górek, nawet sporo tych górek, trochę korzeni, błotka. No mam nadzieję, że już będzie tylko lepiej. Jest w końcu jakaś tablica informacyjna. Do Białogóry trzy kilometry, do Pucka czterdzieści siedem. W Białogórze kiedyś nocowałem przy okazji ostatniej wyprawy wzdłuż wybrzeża Bałtyku. I to był mój przedostatni nocleg wtedy, bo ostatni był na Helu i podobnie będzie dzisiaj. Świetna droga przez las, dojazd do Białej Góry, godny polecenia. Przejadę przez to małe miasteczko i będę kierować się dalej. Do miejscowości Dębki jeszcze jakieś dziesięć minut drogi mi zostało. Tam wcześniej będzie taka rzeczka, która wpływa do Bałtyku. Bardzo charakterystyczne miejsce. A ta rzeczka się nazywa, drodzy widzowie, Piaśnica. No i jest mostek nad Piaśnicą. Piękna sprawa. Witam. Znajduję się przy Piaśnicy, która uchodzi do Bałtyku. Taki bardzo urokliwy kanał.
Świetnie to wygląda. A za mną trzydzieści dziewięć kilometrów. Zaraz wjeżdżam do miejscowości Dębki i będę miał jeszcze kawał drogi do Władysławowa, jakieś niecałe trzydzieści kilometrów i później z Władysławowa na Hel jeszcze jakieś czterdzieści, ale tam już się jedzie fajnie.
Nie ma ani sama.
Niestety wieje mi prosto w twarz, czasem zawieje mi z prawej strony, no ale powoli do przodu. Jestem w miejscowości Karwieńskie Błota. W międzyczasie zadzwoniła do mnie pani z ośrodka Muszelka i mam już potwierdzony nocleg, także fajnie. Karwieńskie Błoto drugie się skończyło. A ja nawet nie wiem, czy przez pierwsze przejeżdżałem. Może tam dalej dopiero będą pierwsze. Niby błota, a tu błota nie było, w przeciwieństwie do bagien izbickich. Zboczyłem nieco ze szlaku. No tak się zastanawiałem, czy tędy jechać, ale sobie przemyślałem to przez sekundę i stwierdziłem jechać, obserwować. Chcę przejechać właśnie przez Karwię, bo może będzie tam jakieś żarełko albo chociaż jakaś mała przekąska, bo ja dzisiaj na śniadanie to tylko zjadłem Kinder czekoladę dla dzieci. Co my tu mamy? Kurczę, wszystko pozamykane jeszcze. Ale czuję jakieś gofry albo lody. Oh, mówisz, masz. No dobra, dwadzieścia minut przerwy na gofra wystarczy. Wyjeżdżam z Karwi. Tutaj jest Ostrowo. Jest też bardzo silny wiatr w mordę. Zjadłem sobie goferka w tej samej cenie co ostatnio w Gąskach, też dwadzieścia dwa złote. Jestem właśnie na półmetku dzisiejszego etapu.
Jastrzębia Góra. No i jazda pod górę. Na Jastrzębią Górę, drodzy widzowie. Ja cię sunę, ale jazda.
A few moments later.
Ale wtopa, niestety nie dam rady tu podjechać. Coś mi jedynka nie wchodzi. Podejdę sobie trzysta metrów. Tupadły się zaczęły. Ale jaja. Jestem w tupadłach i muszę sobie zrobić postój, bo coś mi się stało z przerzutkami. Manetki mam ustawione na dwa jeden, a fizycznie jadę na dwa trzy, więc coś tu się popierdzieliło. Muszę to przestawić jakoś. Wjechałem właśnie do Rozewia. Znajduje się tutaj latarnia i jest to najdalej wysunięty na północ punkt w Polsce. Jestem w Cetniewie, a więc takiej sportowo-rekreacyjnej części Władysławowa. No i żeby nie było tak różowo, mój rower doznał awarii. Spierdzieliły mi się tylnie przerzutki. Masakra. Chyba cała linka poszła niestety. A na Hel mam jeszcze trzydzieści siedem kilometrów. Mam nadzieję, że uda mi się tam dojechać. Ja to czułem, że coś mi się stanie dzisiaj z rowerem, no i się stało. Jeszcze na początku filmu mówiłem, że mam nadzieję, że bez problemu uda mi się tam dojechać. No to nie powiedziałem tego bez powodu.
No i liczę, że uda mi się sprawnie pokonać ten odcinek.
Ja pierdzielę, byle mi kurde jeszcze się łańcuch nie zerwał, bo już w ogóle będzie lipa. A jadę na takim dosyć napiętym przełożeniu, w zasadzie na skrajnych przerzutkach.
Wjechałem właśnie na Mierzeję Helską. Najbliższa miejscowość to Chałupy za sześć kilometrów. Więc będzie tutaj dżingiel Chałupy welcome to. No i jadę sobie na tym jednym przełożeniu. Po płaskim to będzie spoko sobie tak jechać, ale przed samym Helem jest cała masa pagórków i to mnie przeraża. No to będzie męka na koniec. Tam jest z dziesięć kilometrów tych podjazdów i zjazdów. No chyba że pojadę ulicą, zobaczymy. A cóż to się wydarzyło?
Chałupy, welcome to.
Halepy się skończyły. Mierzeja Helska to Kaszebę. Piękne miejsce. Zatoka Pucka. dwadzieścia pięć kilometrów do celu. Na jednym przełożeniu. No ale jestem zły. No ale dobra, kij w to, stało się. Dobrze, że mam jeszcze żel. Może to mi doda trochę kopa. Ostatnie siedemnaście kilometrów. Dotarłem do Jastarni. Mówią, że nieszczęścia chodzą parami. No to dzisiaj nieszczęścia chodzą w trójkącie albo w tercecie, bo do awarii roweru dorzucam cały czas wiejący w mordę wiatr I teraz się rozpadało. A ten wiatr jest tak silny, że aż mnie znosi z jednej strony na drugą. Oh. No nic. Biorę to wszystko na klatę. Witamy w Juracie. No pięknie. Kurde, jakaś złowroga siła nie pozwala mi dojechać na Hel. Jadę siedem kilometrów na godzinę, więcej nie potrafię. Ja pierdzielę. Mi to zawsze wiatr w oczy. Masakra jakaś. Nie dojadę na ten Hel, kuźwa. Wieje tak, że aż się klapa od tojtojki sama otwiera. Nie o takie wakacje, żem nic nie robił. Nie o takie. Jest Hel, ale ten znak mnie średnio cieszy, bo jeszcze dziesięć kilometrów zanim dojadę, o ile dojadę. A tu będzie bardzo ciężko, bardzo ciężko na jednym przełożeniu. A uwaga, jadę na przerzutce jeden dziewięć. Dacie wiarę? Najgorsza z możliwych konfiguracja, bo ten łańcuch jest napięty w dwie strony, ale inaczej się nie da. Mogę jechać ewentualnie na dwa dziewięć albo na trzy dziewięć. Oczywiście próbowałem ten łańcuch ręcznie przełożyć gdzieś na środek przekładni, no ale za każdym razem on mi spada, więc odpuściłem. No i takie kwiatki przede mną. Człowieku, zapomnij.
W takich chwilach trzeba pomyśleć o czymś przyjemnym. Ja póki co marzę o jakimś przepysznym jedzonku, podobnym jak jadłem wczoraj w Łebie. O tych właśnie pagórkach tutaj mówiłem. No, myślałem, że będzie gorzej, bo na razie tylko raz zsiadłem z roweru. Jakaś wąskotorówka tu leci. No ciekawe. Pewnie stare tory jakieś przedwojenne. Jest. Mam sto kilometrów dzisiaj. Trzecia setka podczas czterodniowej wyprawy. Jest dobrze. Tylko jeszcze trzeba dojechać. Ostatnie trzy kilometry. Właśnie minąłem Muzeum Obrony Wybrzeża. O, jest dworzec P K P na Helu. Stąd będę jutro wracać o szóstej trzydzieści rano. Ciekawe, czy mnie wpuszczą z rowerem. Jakby co, to bilet kupiłem. Tak samo z Gdyni do Bydgoszczy i z Bydgoszczy do Szczecina. Jest muszelka. Jestem już na Helu. czterysta dwanaście kilometrów przejechane w cztery dni i mam dosyć na jakiś czas, zwłaszcza że dzisiaj prawie pół trasy pokonałem z usterką roweru. Znowu zerwała mi się linka od tylnych przerzutek, więc ach, szkoda gadać. No ale na szczęście nie było tutaj aż tyle górek, więc jakoś dojechałem w miarę sprawnie. No i już się zameldowałem tutaj w Helu, w pensjonacie Muszelka na ulicy Wiejskiej. To jest taka jedna z głównych uliczek tutaj. Zapłaciłem za pokój sto pięćdziesiąt złotych. No ale nie mam łazienki. Łazienka jest na dole, ale to tam do przeżycia. To tylko jedna noc w końcu. I tak wygląda mój pokój. Taki trochę starodawny. No i nic tutaj ciekawego nie ma.
Idę zaraz na jakieś jedzonko, bo umieram z głodu i już wiem, gdzie pójdę. Podobnie jak wczoraj też postawię na dania rybne. Zrobiłem to, drodzy widzowie. Jestem na Helu. Świnoujście Hel w cztery dni czterysta piętnaście kilometrów około, licząc skrót przez Bagna Izbickie. Ale czad, masakra. Zjadłem tutaj chyba najlepszą rybę w życiu. Po prostu obłęd, obłędny smak. Sandacz podany z masłem czosnkowym. Po prostu ja mógłbym tylko takie ryby jeść codziennie, jakie tu są. Idę się tutaj trochę pokręcić, poprzypominać sobie stare kąty. Trochę spalę tych kalorii i może jeszcze udam się do kapitana Morgana posłuchać jakichś szantów. Hel to jest coś pięknego. Nie wiem, czy mnie słychać. Pewnie nie. Nie ma. Ale też jest zajebiście. Nie no, Hel to jest po prostu inny wymiar Bałtyku. Nigdzie indziej nie zjecie tak dobrych ryb jak tutaj. Zjadłem dzisiaj najlepszą rybę w swoim życiu. Sandacza po helsku z masłem czosnkowym. I teraz jeszcze na dobicie się w innym miejscu węgierską rybę pikantną.